Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na kanale The Guitar Ground, a w dzisiejszym odcinku, no niestety, prawdziwe piekło. Szanowni Państwo, drodzy rodacy, bohaterem dzisiejszego odcinka jest taka oto czarna, skromna kostka. A jest to nic innego jak preamp wzmacniacza Bogner Uberschall. Jak wiemy, wzmacniacze Bogner są dosyć drogimi wzmacniaczami, nie każdego jest stać na taki wzmacniacz, nie każdy miał też okazję grać na Bognerze. Z tego co się orientuję, tamtych Bognerów jest kilkanaście, natomiast no, ten Uberschall, Ekstazy i chyba tam jeszcze jest jakiś jeden, no ten Uberschall jest jednak dedykowany głównie do dość ostrej, ciężkiej muzy w postaci black death metalu. No i oczywiście na Bognerze gra Nergal z nie mniej znanego zespołu Behemoth. Tak jak już wcześniej powiedziałem, wzmacniacze Bognera no, są dosyć drogimi wzmacniaczami, zwłaszcza Uberschall. No, nie oszukujmy się, nie są one jakoś tak e, łatwo dostępne, jak na przykład Peavey sześćdziesiąt pięć zero pięć i V H i tak dalej, i tak dalej, nawet te starsze modele. E, oczywiście no, są na rynku, można je kupić, natomiast no, te ceny zaczynają się gdzieś w granicach dziewięciu, od dziewięciu chyba tysięcy w górę. E, jeżeli się mylę, no to poprawcie mnie, natomiast no, te pożądane starsze konstrukcje, no to już w ogóle szukać ich ze świeczką można, ależ oczywiście się zdarzają. Natomiast tak samo, słuchajcie, te kostki, które wypuścił Bogner, czyli te, te, te preampy, bo tutaj mam akurat Uberschalla, ale jeszcze jest Ekstazy i jeszcze jest ten jeden, o którym zapomniałem. Jak sobie przypomnę, to o nim powiem. I w związku z tym, że no niestety nie stać mnie na tak drogi wzmacniacz, muszę się pocieszyć taką, w cudzysłowie mówiąc, namiastką tego, co yy, mógłby mi taki prawdziwy lampowy Bogner zaoferować. Natomiast jeszcze jest jedna kwestia, słuchajcie, same te preampy, yy, ja nie wiem, czy jeszcze Bogner je robi, ale też jest dosyć ciężko kupić już, zwłaszcza tego Uberschalla, bo z tego co widziałem, Ekstazy i ten drugi, o którym właśnie mówiłem, że zapomniałem i nie mogę sobie go przypomnieć. Jeszcze, jeszcze gdzieś tam w sklepach muzycznych można dorwać. Natomiast już tutaj sam ten Uberschall, no jest go, no nie oszukujmy się, troszkę ciężko dorwać. Dobrze, słuchajcie, bez sensu pieprzenie o Chopinie, Nie jesteśmy w Sejmie. W związku z tym dzisiaj z- zrobimy sobie taki króciutki teścik yy, tej kostki na, słuchajcie, Labodze. Na Labodze The Beast yy, użyjemy preampu i końcówki mocy z Labogi The Beast. Nie będziemy nagrywać żadnymi mikrofonami w sensie do komputera i tak ble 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 i ble ble ble. Natomiast użyjemy jak zwykle mojej kolumny na dwóch głośnikach. Wszyscy już wiedzą, na jakich głośnikach, więc już nie będę się rozwodził, że jest to Hesu Demon. No, musi być demonicznie. No i oczywiście V trzydzieści połączone razem. Jeżeli chodzi tutaj o głośniki, słuchajcie, właśnie Hesu i V trzydzieści, nie wiem jak dla innych osób, natomiast yy, dla mnie, wiecie co, yy, V trzydzieści jest taka troszeczkę szeleszcząca, jadąca takimi wysokimi dźwiękami. Natomiast Hesu jest taki troszeczkę zbasowany, on jedzie takim większym basem, takim, takim, takimi niskimi dźwiękami i naprawdę muszę powiedzieć, że te dwa głośniki mi się uzupełniają, dlatego tak na dobrą sprawę cały czas w tej skrzynce je trzymam i cały czas na nich gram. No cóż, dobrze, koniec tego biadolenia, yy, bierzemy się za granie. Przetestujemy sobie na trzech gitarach, yy, na trzech różnych przetwornikach. Yy, siódemka S by Solar, yy, tak, zwykła, najtańsza S by Solar na pasywnym pick-upie od Hator Pickup. Jest to osiem backer zrobiony do, specjalnie do siódemki. Dla mnie seryjny, ta, żadnych tam jakichś udziwnień nie było. Na gitarze od Michała Wojtasa, mojej V C wejderowskiej, ze strunami od C-dur. Przy okazji zobaczymy, jak po miesiącu czasu struny się mają. Słuchajcie, no i ostatnie zagranie zrobimy sobie właśnie na Harley'u Bentonie S C tysiąc, czyli tym naszym e, najtańszym Eclipsie na rynku za dziewięćset pięćdziesiąt złotych, który jak widzieliście na moim szorcie ma krzywo wkręcony mostek, ale gra. Szanowni Państwo, przechodzimy do testu. Serdecznie zapraszam do posłuchania rzępolenia. A! Szanowni Państwo, sprzęt podłączony. Michał Wojtas, V K, moja wejderowska, Hesu Demon, V trzydzieści, Laboga, Debis trzydzieści watów plus na trzydziestu watach, no i preamp Bogner Uberschall. Włączamy maszynę losującą i rozpoczynamy losowanie. No, zobaczmy, co się będzie działo. Jak na razie nic.
Kręcimy wolumem, jak na razie nic. Podkręcimy gainem. Już coś jest słychać. No i pobawmy się trochę. No jakiejś rewelacji, słuchajcie, tutaj nie ma. No ale jeszcze próbujmy, pobawmy się troszeczkę tymi gałązkami. Mamy gainu na maksa. Ale szanowni państwo, jest tutaj coś takiego, zwróćcie uwagę, jak boc dopałka. I tutaj mamy taki guzik, który jeszcze sobie reguluje moc tej dopałki. Zobaczymy w takim ustawieniu, słuchajcie, konfiguracji takiej, w jakiej teraz mam. O, troszeczkę zmniejszymy tego gainu i zobaczmy, jak to się będzie zachowywało, kiedy dodamy mu troszeczkę dopałki.
Dojedziemy Labogę. Dobra, słuchajcie, przerzucimy się na gitarę S by Solar siedmiostrunową. Zobaczymy, jak to sobie poradzi na gitarze siedmiostrunowej. Także widzimy się za chwileczkę. Szanowni Państwo, S by Solar, gitara siedmiostrunowa, najtańszy solar, jaki możemy sobie kupić. E, przetwornik e, Hator osiem Backer dedykowany do gitary siedmiostrunowej, czyli najmocniejszy z pick-upów w ofercie Hator Pickup, e, także do gitary sześciostrunowej. No i dobrze, zobaczmy sobie, jak to zabrzmi nam tutaj na tej gitarze siedmiostrunowej. Także zobaczmy. Włączmy maszynę losującą. Nie wiem. Wiecie co, w ogóle to nie brzmi, jest takie brzym, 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 brzym.
Dobra, słuchajcie, no co, co tu mogę powiedzieć, no kicha na maksa, <laughs> szczerze powiem. No lipa niesamowita, a nie wiem dlaczego. No nic, przełączmy się na zwykłego, normalnego Harley'a Bentona z tymi H Z aktywnymi pick-upami. Zobaczymy, czy nie będzie lepiej. Nie wiem. Zobaczmy. Wracamy za chwilę. Focha beta przygotowana, no zobaczmy, czy będzie lepiej niż na tej siedmiostrunowej S by Solarowej z pick-upem od Hatora. E, czy będzie jakaś różnica? No.
No muszę powiedzieć, że tragedii nie ma, tak jak widzicie. No co, słuchajcie, najtańszy Harley Benton lepiej gra niż S by Solar. <laughs> Szanowni Państwo, no jak sami słyszeliście, ja jestem generalnie miło zaskoczony. Nie sądziłem, że ten Harley Benton będzie tak fajnie grał i żeby nie ten mankament tutaj z tą struną, że ona spada po prostu, to no nie wiem, no ja tam generalnie sceptykiem nigdy nie byłem co do Harley Bentonów, ale uważam, że na moje głuche ucho fajnie to <laughs> gra. E, natomiast co do tutaj e, tego mm, Bognera, tego preampu, no, no zobaczmy jeszcze raz. Dajmy boosta, dopalmy. Tak jak sami słyszeliście, e, no troszeczkę jestem zawiedziony. Myślałem, że, tak, że ten preamp będzie miał takiego troszeczkę mocniejszego kopa w porównaniu na przykład, słuchajcie, z P R S-em, który po prostu sam z siebie, bez żadnej dopałki, no brzmi po prostu rewelacyjnie. Natomiast tutaj no troszeczkę myślałem, że ten Bogner no da takiego troszeczkę mocniejszego kopa, takiego naprawdę metalowego czadu. No i nie ukrywam, że troszeczkę się zawiodłem. Nie mówiąc już tutaj o gitarze S by Solar. Nie wiem, co się stało, że ona tak kiczowato zabrzmiała, e, bowiem no, gdy grałem na niej na Labodze i grałem tutaj na P R S-ie tak sobie bez niczego, słuchajcie, no to po prostu było rewelacyjnie, tak? Miód na uszy. No a tutaj coś nie poszło. Nie wiem, Nie chcę tutaj nic domniemywać, ale być może ten preamp nie jest stworzony do gitar siedmiostrunowych. No, no nie wiem. Oczywiście to jest taka teoria spiskowa. Szanowni Państwo, nie wiem, czy się podobało. Może się podobało, może się nie podobało. W każdym bądź razie, no, zachwycony tym nie jestem. Szczerze mówiąc, no, nie zrobiło to na mnie wielkiego wrażenia i tak jak powiedziałem, myślałem, że będzie to naprawdę taki rasowy kop. No, ale niestety, no, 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 no nie ma, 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 nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Niemniej jednak serdecznie dziękuję za dotrwanie do końca, za wysłuchanie tych moich rzępoleń. Eee, dziękuję za subskrypcję, dziękuję za wyświetlenia, dziękuję za komentarze, których nie piszecie. <laughs> A, to jest po prostu miód dla mnie. Eee, żegnam się z wami, skromny youtuber z kanału The Guitar Ground i zapraszam na kolejny odcinek. Tym razem będzie to coś zupełnie innego, a mianowicie pobawimy się w pewne porównanie. No, ktoś już może się domyśleć, o co chodzi, ale nie będę zdradzał rąbka tajemnicy żadnego. Tak a propos, słuchajcie, jeżeli chodzi o struny C-dur, bo zapomniałem o nich powiedzieć, yy, no grałem na nich, słuchaj, dobra, może inaczej, ja jeszcze korzystając z okazji, yy, wezmę sobie tutaj tą moją fałkę. Yy, słuchajcie, miesiąc czasu wisiała sobie na, yy, na ścianie. Rzężą, rzężą, czyli jest to samo, co było, natomiast no tutaj taka króciutka opinia, chciałem się z wami podzielić tą opinią, bo obiecałem. Nie zardzewiały. Na szczęście nie zardzewiały, także troszeczkę się dociągnęły, troszeczkę nabrały takiego, takiego brzmionka, no ale zobaczymy, co się stanie za miesiąc, także to tak na marginesie a propos tych strun C-dur, naszych polskich strun. Szanowni Państwo, serdecznie dziękuję za oglądanie. Kto chce, niech sobie zalajkuje, zasubskrybuje, kto nie chce, niech sobie nic nie subskrybuje, nic sobie tam nie lajkuje. Generalnie do zobaczenia w kolejnym odcinku. Myślę, że dopiero w przyszłym miesiącu uda mi się cokolwiek zrobić. Serdecznie dziękuję, pozdrawiam. Cześć!